Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Wczoraj zastanawialiśmy się, czy Iroh przez złe decyzje był winny śmierci swojego syna, Lutena. Dzisiaj z kolei następna topka. Format, który kochacie na kanale. Tym razem przedstawię Wam top 5 odcinków z Legend Aanga. Czemu tylko top 5? Ponieważ wszystkie są świetne. Każdy ma do przekazania coś niesamowitego i jest nasączony akcją. Trudno było mi wybrać najpiękniejszy diament spośród tej skrzyni skarbów. Ale posłuchajcie. Zapaszcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie. I zapraszam do oglądania. Miejsce piąte. Oblężenie północy. Zaczynamy od epizodów kończących pierwszą księgę, Księgę Wody. Wtedy to północne plemię wody staje na skraju poważnego kryzysu za sprawą masowego najazdu narodu ognia. Historia toczy się wokół medytującego Aanga, ekscytujących pojedynków takich jak Zuko kontra Katara, czy historii poświęcenia księżniczki Yue, co nieraz jest określane jedną z najsmutniejszych scen w historii serii. Przez większość sezonu drużyna Awatara była non-stop ścigana przez Naród Ognia, szczególnie pod postacią księcia Zuko, aby ostatecznie skupić się na postaci Zhao, jak i jego dziwacznej obsesji na punkcie wyeliminowania duchów Księżyca i Oceanu. Zakończenie księgi zrobione z przytupem, trzymające w ciągłym napięciu. Czego więcej chcieć od epizodów? Otóż można. Zobaczycie zaraz w kolejnych miejscach. Miejsce czwarte. Rozdroża przeznaczenia. Przez wiele setek, ba, tysięcy lat Ba Sing Se było miastem nie do zdobycia, czy też niezdobytym. Jednak to właśnie w tym odcinku i za życia awatara Aanga miasto poddaje się po raz pierwszy. Czy to nie jest wystarczające, aby podkreślić ważność końcowego epizodu Księgi Drugiej? Przez tak długi czas wydawało się, że drużyna Awatara ma szansę ochronić Królestwo Ziemi, ale gdy zwycięstwo było już w zasięgu wzroku, decyzja Zuko o dołączeniu do Azuli pozostawiła ich w odwrotnej sytuacji. To pozwoliło Azuli pokonać Aanga, gdy próbował wejść w stan Awatara, niemal go <laughs> uśmiercając. Mnóstwo przemyśleń, zderzeń poglądów, jak i wielkich mów oraz walk. Zakończenie tego sezonu jest szokujące, stawiające drużynę Awatara na bardzo przegranej pozycji. W końcu ostatni duży bastion Królestwa Ziemi upada, co było celem stuletniej kampanii Narodu Ognia.
Miejsce trzecie. Opowieści o Ba Sing Se. Ten odcinek wyróżniał się, będąc zupełnie innym dziełem od pozostałych epizodów. Opowiada on pojedyncze historie głównych postaci, które już pokochaliśmy, rozszerzając ich charakter, dopowiadając, kim są oraz próbując podejmować cięższe tematy. Odkupienie, szukanie własnej drogi, borykanie się z odmiennością. To wszystko widzimy właśnie w opowieściach o Ba Sing Se. Całość jest połączeniem komedii z tragedią. Jednego razu Aang uwalnia zwierzęta, budując zoo, drugiego jesteśmy świadkiem Dnia Iroh. I tu pozostańmy. Przecież niemal każdy z nas pamięta ten epizod właśnie przez ukochanego stryjka, chcącego pomagać wszystkim dookoła, cały czas starając odkupić swe błędy, kosztujące niegdyś życie jego syna Lutena. Wczoraj omawialiśmy ten przypadek w osobnym odcinku. Zapraszam serdecznie. Jak uroniłeś łezkę na tym odcinku, nie jesteś sam. Dlatego uważam go za niezwykle udany. Miejsce drugie. Mroczna strona Księżyca. Mroczna strona Księżyca to jeden z najbardziej fascynujących odcinków sezonu trzeciego. W mieście Narodu Ognia drużyna Aanga słyszy o lokalnej legendzie o ludziach znikających w górach. Epizod nie ciągnie fabuły legend Aanga do przodu, ale jest idealnym przykładem, jak robić tak zwane filery, bo właśnie tym z początku miał być odcinek. Okazało się, że przypadł do gustu niejednemu fanowi Awatara za sprawą odkrycia przerażającej mocy magii wody. Gang Aanga spotka Hamę, uprzejmą staruszkę, która ma sekret. Pochodzi z południowego plemienia wody. Uczy sekrety magii wody Katarę. Z początku rzeczy niewinnych, ale dobre złego początki. Hama okazuje się mistrzynią wynalezionej przez siebie magii krwi. Potężnej techniki, którą magowie wody mogą wykonywać tylko i wyłącznie podczas pełni księżyca. Magia ta stała się tak dużym fenomenem, że cały niemal sezon pierwszy Legend Korry skupia się na zakazanej technice tkania krwi. Ostatecznie drużyna za sprawą Katary pokonuje Hamę, lecz całość pokazuje nam, że nie tylko magowie ognia mogą być bezwzględni i zabójczy w działaniu. No i nareszcie nadszedł czas na miejsce pierwsze. Nie będzie trolla, nie mogę wskazać złego odcinka, ale macie mema z mojego Discorda. Okej, skoro to mamy za sobą, przed wami miejsce pierwsze. Kometa Sozina. Nie wybaczyłbym sobie, gdybym nie umieścił wszystkich czterech ostatnich odcinków z Legend Aanga właśnie na tym miejscu. Nie mogę wybrać, który z nich jest gorszy od innego. Wszystkie są zwieńczeniem całej historii Awatara Aanga. To właśnie w Komecie Sozina następuje kulminacyjny moment całej stuletniej wojny. Albo drużyna Awatara zwycięży, albo Naród Ognia spopieli cały świat. Najsłynniejsze pojedynki Aang vs Ozai oraz Zuko i Katara kontra Azula to wisienki na torcie.
Pokusiłbym się, że to jedne z najlepszych starć w historii animacji. Epizod podzielony na 4 części odpowiada na ogrom zadanych w serialu pytań, a nawet otwiera nowe, na przykład co się stało z matką Zuko, co zostało potem rozwiązane w komiksach. W każdym razie po obejrzeniu pierwszy raz finału Legend Aanga miałem całkiem sporego kaca mentalnego i byłem głodny większej ilości tego wspaniałego świata. Cóż, teraz to możliwe za sprawą kontynuacji, książek i komiksów. Jednak w 2010 roku podczas polskiej premiery nie mieliśmy informacji nawet, czy takowe powstaną. Dlatego cieszę się, że mogę tutaj z wami teraz mówić o tym świecie, który nadal ma swoje tajemnice, nadal jest rozwijany i nadal ma szansę, abyśmy poznali w przyszłości kolejnego, przyszłego awatara. No i to by było na tyle. Wiem, pominąłem wiele odcinków takich jak Samotny Zuko, Plaża czy Sztorm. Możecie przez to mnie hejtować, ale polecam zamiast tego zaproponować swoje propozycje topki w komentarzach. Przypnę wszystkim, co zrobią swoją małą listę serduszko. Zapraszam do mojej zakładki społeczności, gdzie znajdziecie ankiety, w których możecie wybrać następne tematy do kronik. Link w opisie. No i co? Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Po tym jak Zhao zabił ducha księżyca, wszystko stało się szare, z wyjątkiem oczu Yue, które pozostały niebieskie, pokazując siłę życiową Tui w jej wnętrzu.